Oliwia naprawia trampolinę, a ja jej pomagam. Znaczy idę właśnie.
Jest jakieś ciężko.
Dawaj, 3, 4, 3, 4.
Poczekaj.
A jakby ją od dołu wybić do góry? Znaczy wiesz, o co chodzi.
Uwaga, ja tu chodzę.
O, o! O! Udało się.
No na pewno lepiej niż wcześniej.
Nie jest źle.
Uwaga.
3, 4.
Patrzcie, jakie sobie kupiłyśmy fajne w Tigerze. To jest Wiktorii. Mam takie same.
I jeszcze takie gumki, takie kaktusy.
No.
Też z Tigera. To jest oliwki. Ja kupiłam temperówkę. Dobra, chodź, idziemy.
To się nazywa życie na prerii. Cześć! Wiktoria już poszła, zniknęła.
Hej, witam Was. Ja jeszcze dzisiaj nie nagrywałam. Wiem, że Oliwka brała kamerkę z Wiktorią i coś nagrywały na dworzu, na trampolinie. Chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj rozmawialiśmy razem w trójkę z Krystianem, z Oliwką. Rozmawialiśmy o tym, że to jest ten czas, w którym fajnie by było, jakbyśmy zrobili w sumie 15 faktów o nas, bo każdy z nas chce powiedzieć 5 faktów.
Możecie właśnie nam zadawać pytania też w komentarzach pod tym filmikiem i my będziemy po prostu, zrobimy może taki filmik, jak wam się spodoba, to zrobimy taki większy.
Okej. No właśnie, więc my też nie chcemy Was zamęczać dużą ilością faktów o nas, bo nie wiemy, czy to chcecie, czy nie chcecie, więc jak będziecie chcieli zadawać jakieś pytania czy coś, to możecie w komentarzach to pisać, my będziemy po prostu sobie to spisywać. Dzisiaj Oliwka jest zmęczona, bo wczoraj była u nas znajoma i dziewczynki spały, nocowały dwie koleżanki Oliwki, to, które znacie na pewno z vlogów, to była Wiktoria i Ola.
I myślę, że dziewczyny poszły chyba o 4:00 spać. Coś Krystian mówił, że nawet o 4 godzinie was było słychać. No to wyśpij się, odpocznij.
Jarek, chodź ze mną, proszę cię. Nie chce mi się samej spać.
Idź, Nierek.
Chodź do mnie. To jest taki malutki, taki misiaczek, mój kochany. Taki. Idziemy. Bye bye. Dobranoc.
<laughs> I jest godzina 3:30. Oliwka idzie spać. No ale to jest wytłumaczalne, dlatego że północy nie przespała z koleżankami, więc okej. Taki fakt ogólny o naszej rodzinie, że my mieszkaliśmy kiedyś w Stanach. Oliwka i Krystian urodzili się w Stanach i mają obywatelstwo amerykańskie. My, czyli ja i mój mąż, mamy też obywatelstwo podwójne, ale nie urodziliśmy się w Stanach. My wyjechaliśmy jako dorośli ludzie, a teraz 5 faktów o mnie. W wieku 19 lat, od razu po liceum, wyjechałam do Stanów. I tam nauczyłam się, myślę, że dużo tolerancji do ludzi, do świata. Nauczyłam się też patrzeć na świat bardziej pozytywnie, bardziej w takim działaniu, bardziej w realizacji swoich celów i oczywiście taka otwartość na świat, otwartość na nowe doświadczenia. I teraz dwójka. Bardzo lubię przyrodę. Na pewno zauważyliście to już po moich vlogach, że pokazuję Wam dużo kwiatów, dużo roślin. Mój ogródek też jest tego obrazem. Bardzo kocham lawendę, możecie zobaczyć. Ona jest, ona rośnie i cieszy moje oczy. A kocham dzieci, moje dzieci to oczywista sprawa, ale też kocham wszystkie dzieci, czyli lubię bardzo przebywać wśród dzieci ze względu na to, że widzę w nich taką spontaniczność, taką radość życia, taką autentyczność, którą mają. I ludzie pozbywają się tego w miarę jak sobie żyją, a dzieci są takie, jakie są. Oczywiście lubię też ludzi, którzy mają w sobie takie wewnętrzne dziecko i potrafią się bawić i cieszyć i być spontaniczni, autentyczni, właśnie tacy realni. I lubię przebywać wśród takich ludzi. Bardzo chciałabym, żeby dzieci miały dobre dzieciństwo. Powinniśmy my dorośli walczyć o to, żeby właśnie dzieci miały super dobre dzieciństwo, bo to jest taka baza, podstawa do zdrowego, fajnego życia w przyszłości. Uwielbiam sport, ćwiczenia fizyczne, aerobik, joga, rolki, rower, pływanie, każdy rodzaj sportu uwielbiam, uwielbiam. Kiedyś byłam instruktorką aerobików i nie potrafiłabym żyć bez ćwiczeń fizycznych. Co jeszcze? Ja zawsze się rozgadam, ja uwielbiam gadać. Pytacie się nieraz, że wyjeżdżamy, że czy nie szkoda nam na przykład domu, czy nie szkoda nam zostawić tego miejsca, to nie. Ja nie przywiązuję się do rzeczy materialnych, nie przywiązuję się do widelcy, łyżek, nie przywiązuję się do ubrań, nie przywiązuję się do wszystkich rzeczy materialnych, jakie są. No najbardziej do czego się mogę przywiązać, no to albumy ze zdjęciami, jakieś rzeczy, które są takie troszeczkę pamiątkowe i ważne, które od kogoś dostałam. No to jakiś łańcuszek, jakiś pierścionek, no to takie rzeczy to tak, jak najbardziej spakuję do walizki i wezmę, ale reszta, tak jak na przykład ubrania, to niekoniecznie. No mam jakieś tam swoje ulubione, ale też jakbym mogła Wyjść z domu i jakby już nigdy nie ubrać tych samych ubrań, to nic by mi się nie stało. I nie przywiązuję się do miejsca zamieszkania. Jestem teraz u Krystiana. Myślę, że jest chętny powiedzieć nam, tak jak mówiliśmy, teraz o Krystianie, żebyście też poznali Krystiana, chociaż Krystian jest mało na vlogach, ale też należy do rodziny Dudków, także tutaj chcemy, żeby też coś nam powiedział o sobie. Nie wiem, czy on jest zadowolony z tego faktu, czy nie, ale jakby też nie jest przeciwny. Tak mi się wydaje, więc nie jest przygotowany, nie ma ściągi żadnej, więc to będzie tak na spontanie, bo go znalazłam tu w pokoju. Naprawia właśnie komputer babci, bo jest w ogóle informatykiem. <laughs>
Siema. Ogólnie lubię jedzenie.
Jaki rodzaj?
Lepiej tost.
Takie amerykańskie?
No. A, to. No właśnie, zobacz. O to babci chodziło. Jakiś taki kwadrat. A oni wiedzą, ile mam lat w ogóle?
No to powiedz.
Mam 20 lat. Lubię ostre jedzenie. Mam 20 lat. <laughs> Czemu tak z boku?
Przestępca.
Jak w więzieniu.
No. Masz 20 lat, lubisz ostre jedzenie.
Mhm. Tak, zgadza się.
Co jeszcze? A, możesz powiedzieć, że nie lubisz dużo gadać.
Nie lubię dużo gadać. Także dlatego taki jest interview. Lubię komputery.
Mhm.
Siedzieć w komputerach, w elektronice. No na przykład jeszcze mogę powiedzieć, że moje ulubione jedzenie to jest pizza. Albo pizzopochodne jedzenia.
Mhm. No i że masz tatuaż.
Mam tatuaż.
Podoba ci się jeszcze ten twój tatuaż?
Jeszcze jeden muszę sobie zrobić kiedyś. Dobra.
Wszystko to, co nam chciałeś powiedzieć.
Tak.
Dziękuję.
Dzięki.
Zobaczcie, to są takie wysuszone kwiaty lawendy. Mój syn to zobaczył, co ja robię i powiedział, że może mi pomóc zrobić ekstrakt z lawendy. Ty masz tutaj takie możliwości.
No ma.
Bo robi sobie likwidy na pewno. Chemiczne do e-papierosów i ma doświadczenie.
Nie, no to jest gliceryna i woda.
Mhm. No tak, ale to używasz właśnie do tych likwidów, tak?
No. To jest wypełniacz.
No właśnie. Mhm.
To jest to samo, co w kremach masz. Bezsmakowe, bezwonne.
Mhm. To będzie krem, na zasadzie kremu, tak?
No, praktycznie. Ale pachnie to.
Co?
Lawenda.
No. Szkoda, że nie czujecie tego zapachu. Patrz, przydało ci się do czegoś te palenie papierosów, e-papierosów w końcu.
No.
Co prawda jestem przeciwna temu, ale...
Ale wiedza jest teraz. To jest takie półgęste, nie?
Mhm.
Takie.
O.
No to masz z tego zrób to. Masz ci tam w prezencie.
No dobra, dobrze?
No dobra, no.
Pokaż. Ładnie.
No i tutaj taką ilość to bym ci powiedział, że z tydzień, dwa.
Tak?
No tutaj najlepiej sobie połóż i mieszaj sobie jeszcze.
No dobrze. I później filtrować i wyjdzie taki ładny...
Później filtrować to do mnie z tym, bo to trzeba przez strzykawę właśnie filtrować. No tylko, że to bardziej będzie taki...
No krem.
No taki maść, krem taki.
No to fajne.
To gliceryna przejmie kolor taki zielony. Taka będzie ciemna. Brązowa.
No widzisz, to ta wiedza papierosować się przydała. Może w dobrym kierunku pójdziesz. Zamiast do środka, to będziesz się smarował olejkami.
Ja się smaruję w środku.
O, albo może być też taki ekstrakt do kąpieli, to na zasadzie, no nie?
No, jak najbardziej. No to będzie ostro aromatyczne.
No.
Mam katar, ale nawet to czuję.
No, a ta lawenda jest dobra na górne drogi oddechowe. Na przeziębienie.
O kurczę, ale ostre.
No. Złapałam tu w międzyczasie oliwkę. Rzeczywiście mało czasu w domu przebywa w wakacje. W czasie oczekiwania na Wiktorię powie Wam te 5 faktów o sobie. Zapraszam.
A ty już powiedziałaś?
Tak.
Bardzo lubię słuchać muzyki. Tylko jest taki jeden typ muzyki, którego po prostu nie lubię i to jest disco polo. Wczoraj właśnie jak była u mnie Wiktoria i Ola, to włączyłyśmy sobie na maksa disco polo i tak do tego tańczyłyśmy, wiesz. Tak się z tego śmiałyśmy. Drugi fakt. Lubię spędzać czas właśnie na dworzu. Dużo, znaczy, no tak, może w zimę to niezbyt, ale w lato najbardziej lubię spędzać czas tak właśnie, że mnie nie ma często. Czasami mam taką ochotę po prostu sobie iść gdzieś na drugi koniec miasta. <laughs> Nie, no nie, aż tak to nie. Ale czasami mam ochotę iść. Na przykład ostatnio się dowiedziałam, że jest taki fajny sklep u nas w mieście. No i musiałam iść właśnie do niego, zobaczyć na własne oczy. <laughs> Jestem przeziębiona, więc taki mój głos dzisiaj jest troszkę inny i w ogóle będzie chyba, myślę, tak przez kilka dni jeszcze. No i muszę teraz tak wiecie, ostrożnie, ale no i tak idę do miasta. <laughs> Pomimo przeziębienia. Trzecią rzeczą, która jest faktem o mnie, to jest to, że lubię właśnie takie rzeczy jak na przykład jazda konna, jazda na desce, czyli fiszce takiej. No bo na desce to tak nie umiem jeździć, tylko na fiszce. Więc to myślę, żebym umiała na desce.
No na pewno jak umiesz utrzymywać równowagę, to kwestia czasu tylko, no nie?
No lepiej, nie? By było się nauczyć.
No, no.
No dobrze, ale nie jeżdżę na takiej zwykłej desce, tylko jeżdżę na fiszce, więc to, lubię jeździć na desce, później na koniach, później lubię pływać, jeździć na rowerze, jeździć na rolkach. No, lubię tańczyć jeszcze. To jest takie też fajne. O, malować też lubię, rysować. Malować to niekoniecznie, rysować.
No, rysować.
Jestem fanką Harry'ego Pottera. Bardzo lubię Harry'ego Pottera. Ostatnim faktem o mnie jest to, że to wszyscy powinni wiedzieć, którzy oglądają i są na bieżąco, że bardzo lubię oranżadę Helenę i donaty. <laughs>
<laughs>
I to koniec.
No okej. Dziękujemy Ci, Oliwio, że też dopełniłaś fakty o nas.
To dla mnie?
Tak.
Tak?
Mhm.
Będę to wdychała, okej?
No.
Wow, wow, wow. Ale serio, jak mięta jakaś. Ostro.
No, taki olejek lawendowy.
Chcielibyśmy wszyscy już zakończyć vloga. Dziękujemy, że obejrzeliście. Jeżeli macie jeszcze do nas jakieś pytania, to możecie pisać tutaj pod tym filmikiem. Możemy nagrać taki cały, cały jeden vlog z waszymi pytaniami od nas, bo na razie to tak nie wiedzieliśmy, jak to zrobić. Tak jeszcze to było takie trudne. A druga rzecz to jest to, że chciałam bardzo pozdrowić taką Tosię. Jest naprawdę bardzo fajna i ją pozdrawiam. I w ogóle jest super. <laughs> Przepraszam cię, że tyle czekałaś na to pozdrowienia, ale tak jakoś, nie wiem, ciężko <laughs> by je było nagrać, chociaż to jest w sumie chwila. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie i być może już niedługo następny, kolejny vlog.